Siemano, to jest Squry znany jako Andrzej. Dzisiaj pokażę wam, y, dlaczego nie możecie przejść S B R-a, bo jesteście no, słabi. Pokażę wam, dlaczego to jest tak zrobione, że to niby trudne i bla bla bla, po prostu no, nie ogarniacie gry, jesteście gównami. No tak w skrócie, nie? Weźmy sobie, no nie wiem, ja dużo nie przeszedłem, bo po prostu nie mam czasu, nawet Eza, Goku Juniora i Vegety nie mam czasu. A co dopiero Battlefielda, którego jutro muszę przejść koniecznie, żeby dostać te kurwa punkty, nie? Także masakra. A pokażę wam na Extreme Class na pewno spoko będzie. Na tym, dlaczego nie potraficie tego przejść. Ja wam pokażę dlaczego. No kurwa mać, muszę zmienić. Wyczyścimy sobie. Stryk. O, dobra. I pokażę wam, dlaczego przegrywacie, bo wy robicie kurwa tak na L R-ki jebane. Myślicie, że to są koksy. Patrzycie, kto tam kurwa najmocniej bije czy coś. Lider skilla ma. No to akurat nie mam dobrego, to zapewne na tyle aż głupi nie jesteście i weźmiecie sobie, nie wiem, gdzie jest ten jebany Rose, śmietnik. Kurwa, Demigra. Ojejka, jejka, gdzie jesteś, gnoju jebany? Tu jest pyk. O, zrobicie coś takiego. Pokazuję wam, jak wy robicie. Patrzycie, no mam L R-ki, jestem kurwa kozakiem pro elo. Bierzecie sobie Cella, nowa L R-ka, Zamasu, L R-ka. Kurwa Majin Vegeta, L R-ka. Ten, bo wszystkich bije, no to kurwa kozak będzie. No i kozak będzie cooler na pewno, no bo jakiś int trzeba i damy coolera, nie? Na Rainbow, no ja pierdolę. I temki kurwa bierzecie, chuj tam jeden chuj, bo i tak padniecie od razu jak, jak szmaty. Także tak, o. I bijecie się, nie? Wchodzicie sobie pyk na walkę z gówniakiem. Nagle zaskoczenie, bo tu nagle dwa gówniaki, a nie jeden. No i myślicie sobie, no, dwa gówniaki, co mi zrobią? Tak kurwa, rozpierdol wam zrobią. I sobie pomyślicie, no tego, tych zostawiam w rotacji, biją wszystkich. To sobie uderzamy, pyk. No, tu zjebałem akurat, ale to, to pokazuję wam, że tak jak wy byście zjebali, że jego ultra super atak Cella nie bije wszystkich, tylko jednego. No niestety, a, a poniżej osiemnastki bije wszystkich. No ale to na pewno wy byście zrobili, bo jesteście gówniakami. I się dziwicie, dlaczego taki trudny jest S B R. No i wam pokazuję. No, no wiadomo, dla was A O E to jest kurwa mistrzostwo świata stworzone przez nie wiadomo kogo.
I mówię, to, to są wasze kurwa błędy. O, widzicie, po osiemdziesiąt trzy ka kurwa H P K stracił, teraz ulta dwieście sześćdziesiąt pięć i wy patrzycie, o co chodzi? Jakim cudem? No bo kurwa on jebany Broly traci tam defa, jak atakuje, nie? A wy kurwa patrzycie tylko, że bije wszystkich i koniec. Po S B R-ze macie. I o to chodzi, dlaczego nie możecie przejść te wszystkie pytania czy coś. Po prostu kurwa nie, nie umiecie grać, nie czytacie i nic. Trzeba z myślą, z głową stworzyć zespół. Trzeba wiedzieć, w jakiej rotacji kogo użyć, jakiego lidera i tak dalej. Ten nie był jakoś mega zły lider. No ale no kurwa, no, no on, on jest o tyle chujowy, że fajnie bije tam podwójne A O E. No ale naprawdę on defa minus dwadzieścia tysięcy ma. Przy defie jedenaście, no tam powiedzmy dostanie z tych procentowych z lider skilla, no to nie wiem ile mu tam trzy tysiące zostanie, pięć, no, no i później na pizdę dostaje, tak, że kurwa jak Artur Szpilka ostatnio dostał w mordę i padł kurwa jak placek, nie? No i o to chodzi, tak samo ten będzie. Myślicie, że jest kozakiem, bije wszystkich, chuja tam defa nie ma, dostanie z łapy kurwa za dziewięćdziesiąt tysięcy, to kurwa będziecie tańczyć bez muzyki osiem dni kurwa. No i o to chodzi, dla-, dlatego nie możecie przejść, bo tu, tutaj się liczy taktyka. Akurat Cell był spoko nawet, bo on akurat dostaje za ludzi jak kilku. Na przykład tu było dwóch, to dostaje jeszcze dodatkowe dwadzieścia procent do ataku. Ki dostaje dwa i atak def dziewięćdziesiąt, no to defa ma jakiegoś, nie? I tak dalej. Ten też chyba. No, ten też jest zajebisty. Wiadomo, nie są jakieś top tier, żeby są nawet lepsi. No, ten, ten nie ma, ale ten leczy i nie jest zły, ale nie mam duplikatu, to nie wiem, czy, czy, czy nim by poszło. Ja i tak nie mam czasu, żeby na razie grać takie rzeczy. Battlefieldy, kurwa, jeszcze Eza tego jebanego Shenrona, jak kulę siedem zbierzemy. I kurwa siedemdziesiąt siedem jebanych stage'ów trzeba przejść, żeby dostać wszystkie pierdolone nagrody. Ja pierdolę, jak ja mam tutaj kurwa to zrobić, jak nie ma czasu na nic. No ale chuj. To był poradniczek, dlaczego S B R-a możecie czy nie możecie zrobić. Elo.